Przywitamy ogromnymi brawami panią Julię.
Do kogo mówiłam i jakie to były słowa, byłyby inne, gdyby zapisać można było ten głód i strach. To nic, w którym tkwi mowa. Co mówią oczy, jak krwawią wargi oczyszczane z prawdy, jak bardzo boli. Chodźmy, nic tu nie ma. Łatwiej skupiać się na drzwiach bez domu, świetle bez zmrużenia oczu. Drzewa wyrośnięte, jednak nie w tym sęk. Rozhuśtane głowy o drewnianych oczach i splątanych brwiach, jakby przenikanie. Taki widok odstrasza bohaterów. Tu ziemia musi udeptać się sama i nie ma co pytać, czy to noc wymyśliła ciemność. Byliśmy nie z tego świata nad słońcem, lecz żywi pod chmurami, nie zasłaniając twarzy. Tkaliśmy szal z włosów twardych jak gałąź, nie do zerwania z ramion. Sobie, że zwracać honor, to znaczy rzygać honorem. Nie pomyliłam się. Myślę, że poradzilibyśmy sobie z tą grupą spoconych, ogromnych mężczyzn, gdybyśmy bili ludzi, gdybyśmy byli ludźmi. Niezręczność, jak źle zapięta koszula, wystaje dłuższym końcem. Nieokreślone niech będą moje wizje świtu. Przejaśnia się, widzisz w rzece cień. Słucham miłości. Głos serca uwiera mi w krtani. Mówi, zostawcie nam ją, niech nie gestykuluje, odsłońcie jej twarz, niech widzi. Nie mogła zobaczyć. Biały obrus zaszedł krwią, w słońcu błyszczał jeszcze świeży strach, ktoś się uśmiechał. Prawdopodobnie będę odrobinę samotna w tych dniach. Nie będziemy się witać, choć pies będzie ujadał. Ma wzdęty brzuch i chłodny przeciąg w ustach. Jak skóra cierpliwie schodzi mu z pleców, przewraca na bok, napływa do oczu jak światło. Cień łamie się w połowie i teraz nie pasuje do niczego, więc wstaje od stołu, poprawia im życie po śladach. Wewnątrz ochłapy powietrza i skurcz, skurcz na zadany temat.
Błyszczy posadzka języka. Już leżą płasko w kałuży plastiku i liczą oddechy. To się nie urywa.
Tak, to
Ja też staram się.
Jeszcze
Po, po tej książce to, to przez chyba dwa lata w ogóle już myślałam, że już nie będę, nic nie napiszę więcej. To byłam wręcz przekonana. Później mi zaczęło brakować pisania i myślałam, że może jednak będę jeszcze pisać. Ale właśnie wiedziałam, że to na pewno już będzie inne pisanie niż to, do, do, które do tej pory uprawiałam. I właśnie tak, tak sobie, taki był koncept, że to będzie taki totalnie minimalistyczny.
Mhm.
No te, te wszystkie te teksty nie są długie, ale chciałam, chciałam już to właśnie tak do minimum słów.
Ale miała, miała Pani taki zamysł, że to będzie, bo to jest podobne do Miłobędzkiej, tak? Czyli to jest taki jakiś, jakiś mistrz?
No tak. Tak, tak, tak.
Tak? I dlatego tak, w ten sposób.
No zawsze się jakoś nią um, inspirowałam i uważam, no. Jest to jest moja jedna z, ze współczesnych poetów ulubiona autorka.
Ale to też odwaga, żeby zrobić taką książkę, prawda? Bo to nie jest proste, no, przyjechać z takim tomikiem.
No. Tak, ale są różne opinie na temat tej książki, właśnie od jakichś bardzo pozytywnych do takich, że tam ktoś tam mówi, że to notatki tylko i opowiada sensu, po co to zostało wydane.
Mhm. Mhm.
No. No bo ludzie, niektórzy ludzie myślą, że wiersz powinien mieć dziesięć zwrotek i...
Mhm. A taka skondensowana myśl czasem jest dużo bardziej wartościowa niż cały zespół dokładnie jakichś
No ja wiem, wiem.
Jest,
tam.
Przede wszystkim trudniej,
jest niewiele słów, ale jest
Tak,
trudniej jest
dużo, do,
dokładnie.
napisać
dużo powiedziane.
A poza tym my też myślimy raczej tak przecież jednozdaniowo, nie?
coś,
Niż
ale bardzo trudno jest zamknąć
No.
opowiadaniowo.
coś bardzo ważnego
Tak.
W jednym zdaniu albo
w, w trzech, w
Mhm.
w trzech wyrazach.
dwóch frazach.
Dla mnie to jest sztuka, przepraszam, bo ja na przykład jestem gadułą słowną.
Znaczy, no to zależy od odbiorcy, czy
No.
No właśnie, mi też, też uważam, że to zależy od, tylko, tylko i wyłącznie od tego, czy ktoś potrafi to odczytać.